Oczywiście pierwsze zastrzeżenie, możemy domniemywać pewnych rzeczy, ale dużo łatwiej objaśniać zdarzenia, które miały miejsce, niż te, które będą dopiero mieć miejsce. Po drugie, no, te trzy kierunki symboliczne są oczywiście pewnym przybliżeniem. Ja jestem głęboko przekonany, że scenariusz nie powtarza się dokładnie w żadnym wypadku i po kolei bym eliminował. Na pewno nie Amsterdam, bo po prostu czekają nas kłopoty. I to przekonanie, że czekają nas kłopoty, czerpię z takich powszechnie znanych wskaźników makroekonomicznych dotyczących wielkości zadłużenia publicznego, dotyczących szacunków dotyczących rzeczywistego zadłużenia publicznego, bo jest tajemnicą Poliszynela, że ono jest poukrywane sprytnie pod dywan w różnych instytucjach, dotyczących zadłużenia prywatnego Polaków i jak oceniane są perspektywy spłaty, no i ogólnie spodziewanych prognoz gospodarczych, które spowodują, że przy takich podstawach makroekonomicznych będziemy musieli mieć poważne problemy. Więc na pewno nie Amsterdam, bo Amsterdam to państwo dobrobytu, no tak mi się kojarzy. To powiedzmy, że stereotyp taki, że tam sobie mogą szaleć rozmaite grupy obyczajowe, takie palikotowe, bo nie mają większych problemów w tej chwili. Na pewno nie Budapeszt. To jest moim zdaniem myślenie magiczne, które kiedyś się nazywało na prawicy odbiciem wahadła. To znaczy takim, że im bardziej wygra lewica, to tym bardziej potem może wygrać prawica. Myślę, że cały plan opozycji Prawa i Sprawiedliwości w tych wyborach polegał na tym, żeby stworzyć grunt pod taki Budapeszt, to znaczy z góry, i to jeszcze grubo przed wyborami, odrzucono walkę o zwycięstwo, walczono o to, żeby stworzyć taki dwójpodział sceny politycznej, to znaczy, żeby Prawo i Sprawiedliwość było jedyną opozycją blokowaną przez jakąś trójkoalicję wszystkich pozostałych. Więc to wzięło w łeb po prostu, ponieważ w tej chwili nie ma dwójpodziału jasnego i w tym momencie czekanie z założonymi rękami, a rozumiem, na tym miała polegać koncepcja Budapesztu, czekanie z założonymi rękami, że kryzys spowoduje, że Polacy zawyją, jak to było takie określenie kiedyś przez kogoś rzucone, jak zawyją, to w związku z tym rzucą się w ramiona Jarosława Kaczyńskiego, bo nikogo innego nie będzie, kim mogliby pokarać dotychczas rządzących za to, że ich zawiedli. No już wiadomo, że to jest niemożliwe, ponieważ w ewentualnym zawyciu Polacy rozstrzelą głosy między opozycję prawicową i opozycję lewicową, w związku z tym nic z tego Budapesztu nie wyjdzie. No i Ateny zostają jako jedyne na placu boju, tylko pytanie, co to właściwie są Ateny? Znaczy, co to w praktyce oznacza? Bo jeżeli ma to oznaczać chaos, zamęt, no nie wiadomo, jak sobie poradzimy z tym. Jest wielce prawdopodobne, chociaż jak na razie w zarządzaniu emocjami obecny establishment jest bardzo sprawny, ale oczywiście te emocje mogą się wymknąć spod kontroli, więc jakiegoś chaosu, jakichś zamieszek nie można wykluczyć. Natomiast no, nie śledzę tak dokładnie sytuacji w Madrycie, ale jak się zobaczy w Atenach, ale jak się zobaczy sytuację w Madrycie, no to jest to właściwie tak, że jest rozczarowanie, z którego nic nie wynika. Więc jeżeli ma coś z tego wyniknąć, to to jest pytanie, ile czasu mamy do momentu zmiany nastrojów społecznych i kto przygotuje się z ofertą do zagospodarowania tej zmiany nastrojów. W tej chwili mamy do czynienia z takim, no powiedziałbym, ostrożnym zadowoleniem, to znaczy warunkowym zadowoleniem. Polacy są zaniepokojeni, ale generalnie jeszcze wierzą w bezpieczeństwo socjalne, w stabilność i ta emocja była generalną emocją, która zadecydowała o wyniku wyborów. Okazało się, że jest silniejsza niż emocja rozczarowania, na którą stawiała opozycja. Pytanie, czy takie skromne zadowolenie jest w stanie długo się utrzymać, a jeżeli się nie utrzyma, to kto przyjdzie z ofertą do niezadowolonych? I to jest pytanie, na które nie znam odpowiedzi, ponieważ no, PiS na razie tkwi jeszcze, to się trudno wymagać w 2 tygodnie zmiany generalnej narracji, ale cały czas tkwi właśnie w wierze magicznej w drugi Budapeszt, czyli odbicie wahadła, czyli to, że moment kryzysu automatycznie gigantyczne zwycięstwo Prawu i Sprawiedliwości i mandat do rządzenia taki na wzór Orbana, 2/3, prawda, mandatów. Natomiast no, SLD nie formułuje od dawna żadnej oferty, natomiast no, Palikot jest to przykry temat do rozmowy, ale powiedzmy zostawmy go sobie na później, natomiast też zupełnie nie wiadomo, co to jest, ponieważ jest to kompletny kameleon. Kto śledził jego drogę życiową i polityczną, wie, że ten człowiek jest w stanie w każdym momencie wyskoczyć ze wszystkim, co akurat uzna za stosowne, w związku z czym jest kompletnie nieprzewidywalny. Dlatego powiedziałbym coś w rodzaju Aten, ale nic dokładnie z tego.